Potrzebowaliśmy przerwy, a w Warszawie miało padać przez cały weekend. Polecieliśmy na Cypr. Na wyspę bezdomnych kotów, krystalicznie czystej wody, pięknych widoków, no ale przede wszystkim bardzo bogatej kultury. Pojechaliśmy zobaczyć, czy da się to wszystko przeżyć w jeden weekend. I mimo, że to nie było wcale dużo czasu, udało nam się naprawdę sporo zobaczyć. Odwiedziliśmy słynne opuszczone miasto, byliśmy w jedynej na świecie podzielonej na dwie części stolicy, a nawet zagłosowaliśmy w niej na prezydenta. I chociaż czasami robiło się naprawdę gorąco,
Nam to w ogóle nie przeszkadza, bo jesteśmy na wakacjach.
zanim rozpoczniemy tę przygodę, przytoczmy kilka faktów. Po pierwsze, lot z Warszawy na Cypr trwa około trzy i pół godziny. Powierzchnia Cypru wynosi niecałe dziesięć tysięcy kilometrów kwadratowych, a jego populacja liczy niecały milion osób. Naprawdę sporo. Dzieli się na część północną i południową, z czego północna jest znana jako turecka, a południowa jako grecka. Skoro to ustaliliśmy, bo wszystko przyda się później, możemy zaczynać weekend.
Okej, mafioza. Jesteśmy trochę taki stolik na końcu. <laughs> Niestety jesteśmy na końcu, ale jest super tutaj też.
Ale nam to w ogóle nie przeszkadza, bo mamy iPass.
Cheers. Okej, <laughs> to, to jest naprawdę iPos, you changed my life.
Uuu, okej, to, to jest coś, to jest coś innego. To, to jest coś innego.
Gdy przylecieliśmy na miejsce, zatrzymaliśmy się w knajpie Chrysanthi's, która słynie z pysznych bajgli. Myślę, że nasze uśmiechy to najlepszy dowód na to, że po prostu warto tam przyjechać. A potem poszliśmy na spacer.
Ty? <laughs> Bo jak się okazało, w cabrio na autostradzie wieje. <laughs> Troszkę zimno się zrobiło, gardło zabolało, mówimy, herbatki trzeba się napić.
No.
Właśnie dojechaliśmy do hotelu. Cała przygoda była dosyć śmieszna, bo to był mój pierwszy raz za kółkiem po lewej stronie. I muszę przyznać szczerze, że nie było mi najłatwiej. Pierwsze piętnaście minut było faktycznie dosyć intensywne. W sumie mam też takie poczucie, że tutaj każdy jeździ trochę dziko. Czuć tutaj taki klimat, że ludzie po prostu chodzą jak chcą. Czasami wychodzą, mają otwarte drzwi zawsze na oścież, nie, że zajeżdżają. Jest tak Dziko dosyć. I to też daje taki klimat, że w sumie nawet jak coś tam się przytrafi, nic się nie przytrafiło, ale to, że spoko, że po prostu tak tutaj jest. Nie wiedziałem, czy mogę zaparkować w jednym miejscu, to od razu podbiegł jeden Cypryjczyk. Był taki brother, brother, you know, I, I want everything good, everything good, so, so don't park here, avoid this, avoid this i w ogóle. I <laughs> mega miłe, mega miłe z jego strony. No i troszeczkę się czujemy przeziębieni, ale nam to w ogóle nie przeszkadza, bo jesteśmy na wakacjach.
No.
Olgita jako zawodowa wiedźma wsadziła sobie coś do ucha.
Tak. <laughs> Tak, znalazłam to na ogródku. <laughs>
To jest dobre na ucho, tak?
Tak, to jest geranium. No, to się nazywa anginka. To się zwija liść i wsadza się go do ucha i podobno to wyciąga różne stany zapalne.
Mm, okej.
Więc takie, takie wiedźmiarskie sposoby to są.
Dobrze.
<laughs>
Drugiego dnia ruszyliśmy w stronę Cypru Północnego, żeby zobaczyć słynne opuszczone miasto. Podróż była naprawdę dziwna i im bliżej byliśmy, tym bardziej chcieliśmy zawrócić.
Ogólnie chyba tutaj nie można nagrywać, ale musimy pokazać paszporty i kupić jakiś car insurance. Jest to bardzo zmilitaryzowane. Wszędzie jest dużo wojska i jest zakaz e, nagrywania i zrobienia zdjęć.
Warosza to opuszczona dzielnica na Cyprze, która kiedyś tętniła życiem. Jeszcze w latach siedemdziesiątych generowała około pięćdziesiąt procent dochodów z turystyki na całej wyspie. W siedemdziesiątym czwartym roku Turcja wkroczyła na Cypr, by, jak twierdziła, chronić turecką mniejszość. W ciągu kilku dni zajęła północną część wyspy, a Warosza, znajdująca się tuż przy linii frontu, została ogrodzona i całkowicie opuszczona. Mieszkańcy uciekli z dnia na dzień, miasto po prostu zamarło. Dziś to teren wojskowy. Nie można tam latać dronem, można chodzić w wyznaczonych strefach i o wyznaczonych godzinach. Co ciekawe, opuszczone budynki przeplatają się z tymi, które są aktualnie zamieszkane. Te budynki są w naprawdę słabym stanie i jest to niesamowite, że po prostu jakimś cudem ludzie tam zostali i próbują układać sobie tam życie.
To jest już na przykład niby mieszkalny budynek. Ale to jest w takim stanie, że aż ciężko uwierzyć po prostu, że <laughs> ktoś by tu mieszkał, ale może. Rozmawiałem z lokalnym tutaj barmanem. Powiedział, że tutaj nie jest raczej niebezpiecznie. Mówił, że po prostu jest pusto. Że jedyne, co warto zobaczyć jego zdaniem w okolicy, to zamek, który jest w tamtą stronę, ale nie planujemy zostać jakoś długo, więc nie wiem, czy w ogóle odwiedzimy to miejsce. Dosłownie wszędzie pływają śmieci, nie? I to jakby widać to w wodzie, widać łódki, widać jakieś beczki stare pływające w wodzie. No i jest po prostu tak mało przyjemnie.
Ta palma to dowód na to, że natura zawsze sobie poradzi. <laughs> Ona nawet, nie wiem, ona urosła w jakimś betonie. Jest to imponujące. To jak się jedzie na Cypr, trzeba mieć okulary przeciwsłoneczne, bo bez nich słabo to widzę, naprawdę. Zanim ruszyliśmy na plażę, postanowiliśmy zjeść coś w lokalnym barze. Jeżeli chodzi o kanapkę, to szczerze mówiąc mocny basic. Takie, nie jest złe, nie jest dobre. Tak jak chce się coś zjeść, to, to spoko, można. Gdy tylko zjedliśmy, ruszyliśmy w drogę. Było naprawdę gorąco i na głównej plaży było bardzo dużo osób, więc ruszyliśmy dalej. Marsz na drugą mniejszą plażę zajął nam około dziesięć minut. Było tam dużo mniej osób, było więcej kamieni, ale też po prostu więcej spokoju. Poplażowaliśmy, ale mamy taki wniosek, że żółwi nie było. Później ruszyliśmy w stronę Cavo Greco, czyli miejsca słynącego z nadwodnych jaskiń. Jest to ogólnie Narodowy Park Cypru. Woda była tam fenomenalna, widoki również były niesamowite, a nawet napiliśmy się tam kawy. Ale przyjeżdżając tutaj trzeba mieć świadomość, że jest sporo łódek, które po prostu przyjechały i mają własny melanż, więc nie jest tu cichutko, to na pewno. E, raczej się bardzo dużo <laughs> dzieje właśnie przez to. No i są ładne widoczki, ale, ale tak poza tym to, to dużo więcej nie ma co tutaj do roboty. Następnie ruszyliśmy na Most Miłości, który jest ikoną Instagrama, jeżeli chodzi o Cypr. Realia były takie, że bardzo dużo ludzi robi sobie tam po prostu zdjęcia, dużo ludzi siedzi, obserwuje, no i tam nic nie ma.
Wygląda, jakbyśmy byli nad Bałtykiem.
<laughs> Jesteśmy zachwyceni tutejszymi światłami. Raz się klika i włączają się światła na jakieś osiem sekund. Jest to naprawdę imponujące. Do LIMASSOL przyjechaliśmy przede wszystkim zjeść w restauracji Meze, która na Google miała jakoś niesamowicie dużo dobrych opinii. I myślę, że po prostu widać, że było serio warto. Luźne przemyślenie o Cyprze. Wakacje na całego.
<laughs> No, spaliliśmy się dzisiaj na maksa.
Strasznie. Zapomnieliśmy filtrów, czapek, ogólnie <laughs> wszystkiego, tragedia.
Butów do wody w ogóle. Poszliśmy, tak się wybraliśmy na plażę, że wzięliśmy tylko ręcznik.
Taka ciekawostka, znaczy to pewnie nie jest jakieś odkrycie, ale y, prawdopodobnie to kamyczki y, robią dobry peeling stópek. Mamy stópki bobasków ogólnie teraz. Nie, nie ma co pokazywać, ale, <laughs> ale tak, ale takie...
Roślinę mamy w domu, nie wygląda ona tak pięknie.
To, to jest fikus Beniamina. Oni z, z niego tu robią żywopłot, a nasz ma cztery liście. <laughs> No, no ale żyje, ale żyje.
Ale żyje.
Hello, hello.
Hello.
Kolejny dzień. Dzisiaj robimy coś, czego jeszcze nie było.
No, to jest szalone, co my robimy, słuchajcie.
Dzisiaj przyjechaliśmy głosować na prezydenta w Hiltonie.
Tak, no. Nasza komisja obwodowa okazało się, że jest w Hiltonie. Chyba tam cała grupa właśnie weszła w ogóle z autokaru.
Tak, właśnie. O, dlatego lecimy szybko. Pewnie będą kolejeczki.
Ale tak, więc jak my możemy zagłosować tutaj?
Idziemy. To wy też możecie.
Dokładnie tak. <laughs> Tak.
I w sumie zrobione. Wczoraj nas pani tak straszyła w restauracji, że o, że parę godzin się stoi, <laughs> że tak, że nic nie zdążymy jeszcze zobaczyć.
Że do drugiej w nocy będziemy stać.
I w ogóle, a to pięć minutek i po sprawie.
No, bardzo szybko. Nie było nawet kolejki, więc super.
No i to, i o to chodzi. Nikozja jako stolica jest podzielona na dwie części, na grecką i turecką. Aby przejść z jednej na drugą, trzeba pokazać paszport. Im dalej od głównych szlaków, tym więcej opuszczonych budynków i więcej brudu. Cisza, która tam panuje, wprowadza w niepokój. To, co łączy te dwie części, to to, że mieszkańcy siedzą, zawsze obserwują, ale przede wszystkim czymś po prostu handlują.
O Jezus!
Jezus Maria!
<laughs> To był gołąb, to nic strasznego nie było.
Gołębie. W tej tureckiej części można się targować.
Tak, no.
E, taki mały protip. Ogólnie, e, no po prostu brudno i trochę niebezpiecznie. To jest fakt. A teraz e, jesteśmy w greckiej części i od razu jakby...
Od razu jest tak bardziej spokojnie i no, to jest super.
Tak, ładnie. Nie. Jakieś e, pyszności tutaj mamy.
To jest chyba lahmacun i halloumi pie i to jest taka armeńska piekarnia, którą widziałam na TikToku.
LEFKARA to niewielkie miasteczko położone w górach, które sięga swojej historii już w średniowieczu. Miasteczko jest znane ze swoich słynnych koronkowych obrusów i legenda głosi, że sam Da Vinci tutaj taki kupił. Czuć tam niesamowity spokój.
Wszędzie jest wplatana natura i widać, że mieszkańcy po prostu o nią dbają, przez co klimat tych średniowiecznych uliczek z tą naturą po prostu działa. Widać tam też dbałość o detale. Są dosłownie wszędzie. Naprawdę warto odwiedzić to miejsce. W Lefkarze udało nam się znaleźć też świetną knajpę, która mieści się pod kilkusetletnim platanem. Tam zjedliśmy pyszne greckie suwlaki i mimo że długo na nie czekaliśmy, było warto. Jak to w życiu bywa, wszystko kiedyś dobiega końca. To były niesamowite trzy dni i jeżeli chodzi o zobaczenie Cypru w jeden weekend, da się to zrobić. Czujemy mały niedosyt, ale wystarczyło, żeby odpocząć. Byliśmy gotowi wrócić. Bo taki był cel, że wyjeżdża się po to, żeby wrócić i spojrzeć na wszystko z trochę innej perspektywy. Wielkie dzięki za obejrzenie tego filmu do końca. Jeżeli Ci się podobał, zostaw proszę łapkę w górę. To będzie dla mnie sygnał, że warto robić takich filmów więcej i... no, do zobaczenia.